Krzysztof Kieślowski urodził się 27 czerwca 1941 roku w sercu Warszawy, w czasach naznaczonych bólem i zniszczeniem II wojny światowej. Jego narodziny miały miejsce w samym środku chaosu, a miasto Warszawa, jego rodzinna miejscowość, było brutalnie niszczone przez konflikty. Rodzice Kieślowskiego, Maria i Józef, nie byli postaciami znanymi publicznie, ale żyli życiem pełnym codziennych trudności. Jego ojciec, robotnik, zmarł, kiedy Krzysztof był jeszcze bardzo młody, a przedwczesna utrata ojca była czymś, co głęboko odcisnęło się na jego życiu. Jego matka z kolei pracowała jako nauczycielka i odegrała kluczową rolę w jego edukacji i rozwoju. Scena powojennego świata, w którym Kieślowski żył, była pełna cierpienia, odbudowy i niepewności, co miało wpływ na jego postrzeganie świata. Polska odbudowywała się po wojennych traumach, a Kieślowski, będąc jeszcze bardzo młodym chłopcem, doświadczył trudności, które miały ogromny wpływ na jego późniejsze prace filmowe. Doświadczenie dzieciństwa naznaczonego stratami i poszukiwaniem stabilności znalazło swoje odzwierciedlenie w tematach, które Kieślowski poruszał w swojej twórczości, zwłaszcza w kwestiach egzystencjalnych i poszukiwania sensu w czasach kryzysu. W szkole młody Kieślowski zaczął wykazywać zainteresowanie sztuką i kinematografią, które pomogły mu radzić sobie z ciężarem emocji, które nosił w sobie. Choć jego dzieciństwo nie było łatwe, sztuka stała się dla niego wentylem bezpieczeństwa. W młodości zakochał się w kinie i postanowił podążać tą drogą, wstępując w 1961 roku do słynnej szkoły filmowej w Łodzi. Tam zaczął doskonalić swoje umiejętności i zgłębiać tajniki sztuki filmowej. Szkoła filmowa w Łodzi, która wykształciła wielu najwybitniejszych polskich reżyserów, była miejscem, gdzie Kieślowski zaczął kształtować swoje innowacyjne pomysły, a także wypracowywał swój unikalny sposób patrzenia na kino. Jego edukacja nie ograniczała się tylko do nauki technicznej, ale także do budowania tożsamości osobistej i artystycznej. Kieślowski zaczął być rozpoznawany za swoje wyjątkowe spojrzenie na życie codzienne, złożone i ludzkie postacie oraz zdolność opowiadania historii, które badały wnętrze jednostek. Ale zanim stał się mistrzem kina, którego dziś pamiętamy, musiał zmierzyć się z trudnościami swojego kontekstu społecznego i politycznego. Polska w tamtym czasie była pod reżimem komunistycznym, co ograniczało wolność ekspresji i produkcji artystycznej.
Mimo to Kieślowski znalazł sposób, aby tworzyć filmy, które nie tylko uchwyciły istotę powojennej Polski, ale także mówiły o uniwersalnych dylematach ludzkości, poruszając takie tematy jak wolność, tożsamość i moralność. W pierwszych latach swojej edukacji filmowej Kieślowski zaczął wyróżniać się swoimi krótkimi filmami i dokumentami, szybko zwracając uwagę swoim unikalnym spojrzeniem oraz sposobem, w jaki potrafił przekazywać wielkie emocje i złożoność w prostych opowieściach. Ten początek kariery był kluczowy dla rozwoju jego własnego języka filmowego, który później stał się jeszcze bardziej wyrazisty w jego pełnometrażowych dziełach. Stopniowo Kieślowski zaczął budować solidne podstawy dla kariery, która miała stać się jedną z najbardziej szanowanych i rewolucyjnych w polskim i światowym kinie. Krzysztof Kieślowski był nie tylko reżyserem, był wizjonerem, który używał kina jako potężnego narzędzia do kwestionowania społeczeństwa i badania złożoności ludzkiej egzystencji. Jego znaczenie dla społeczeństwa polskiego i świata kina wykraczało poza jego techniczne umiejętności jako reżysera, scenarzysty i twórcy filmowego. Kieślowski był mistrzem uchwycenia niuansów życia codziennego oraz kwestii etycznych i filozoficznych, z którymi wszyscy się zmagamy, poruszając takie tematy jak moralność, wolność, przeznaczenie i walka o sens w świecie pełnym zamieszania i sprzeczności. Jego wpływ był szczególnie zauważalny w okresie po upadku komunizmu, gdy Polska starała się odbudować i szukała nowych form ekspresji po upadku reżimu sowieckiego. W czasach politycznej i społecznej transformacji reżyser zaoferował publiczności głęboko refleksyjny obraz natury wolności, odpowiedzialności jednostki i poszukiwania prawdy. Jego filmy nie były tylko rozrywką, ale zaproszeniem do introspekcji i pytania o to, jaką drogę powinny podążać jednostki i społeczeństwa. Stał się głosem krytycznym nie tylko w Polsce, ale i na arenie międzynarodowej, będąc jednym z najbardziej uznanych i badanych reżyserów swojej generacji. Jego arcydzieło, trylogia Trzy Kolory, Trzy Kolory to składająca się z filmów Niebieski 1953, Biały 1994 i Czerwony 1994, jest doskonałym przykładem, jak Kieślowski uczynił kino refleksją nad ideami wolności, równości i braterstwa. Każdy film trylogii badał jedną z tych idei w sposób unikalny, ale wszystkie łączyła tematyka przeznaczenia i wyborów osobistych bohaterów. Połączenie głębokiej narracji ludzkiej z wpływem wielkich idei społecznych sprawiło, że Kieślowski stał się reżyserem, którego filmy mają zasięg globalny, wykraczając poza kontekst Polski.
Poza pracą na ekranie Kieślowski miał głęboki wpływ na innych twórców filmowych, zarówno polskich, jak i międzynarodowych. Jego filmy zainspirowały pokolenie reżyserów do badania tematów filozoficznych i egzystencjalnych, a także otworzyły drzwi do nowego podejścia do kina autorskiego, w którym estetyka i narracja spotykają się w sposób organiczny, by odzwierciedlać złożoność człowieka. Pomógł także ponownie postawić kino polskie na międzynarodowej mapie, przyczyniając się do jego widoczności i uznania na całym świecie. Jego prace nadal są studiowane i celebrowane przez filmowców, krytyków i miłośników sztuki filmowej na całym świecie. Twórczość Kieślowskiego była rewolucją nie tylko dla kina polskiego, ale także dla tego, jak rozumiemy kino jako głęboką formę sztuki, zdolną do transformowania i kwestionowania społeczeństwa. Śmierć Krzysztofa Kieślowskiego 13 marca 1996 roku była tragicznym i nagłym wydarzeniem, ale czy wiedział, że jego koniec jest bliski? W wieku 54 lat reżyser był w szczytowej formie swojej kariery, a jego trylogia Trzy Kolory była międzynarodowo doceniana, a nowe projekty były w planach. Zgodnie z oficjalnymi doniesieniami zmarł na skutek zawału serca, co dla wielu było czymś nieoczekiwanym i szokującym. Ale czy Kieślowski był naprawdę przygotowany na to, co miało nadejść? Czy zdał sobie sprawę, że jego zdrowie pogarsza się, czy też jego śmierć była tak nagła jak jego sztuka? Mimo że nie ma konkretnych informacji na temat leczenia lub widocznych oznak poważnych problemów zdrowotnych, spekuluje się, że miał już trudności zdrowotne przed swoją śmiercią. Niektórzy twierdzą, że Kieślowski wydawał się coraz bardziej zmęczony i introspektywny w miesiącach poprzedzających jego śmierć, co mogło sugerować, że zmagał się z czymś więcej niż tylko zwykłym stresem twórcy. Niemniej jednak Kieślowski był osobą zamkniętą, znaną z swojej introspektywności, co mogło prowadzić do milczenia na temat jego stanu zdrowia, ukrywając oznaki poważniejszych problemów. Jego śmierć, choć nagła, nie była całkowicie pozbawiona sygnałów. Przeszedł przez okresy ogromnego napięcia, zwłaszcza podczas intensywnej produkcji trylogii Trzy Kolory, która wymagała od niego nie tylko ogromnej kreatywnej energii, ale także wielkiego wysiłku emocjonalnego. Choć reżyser był znany z umiejętności radzenia sobie z tematami egzystencjalnymi i cierpieniem, możliwe jest, że ten wewnętrzny wysiłek wpłynął także na jego ciało. Jednak do dziś nie zostało oficjalnie potwierdzone, czy istniały konkretne problemy zdrowotne, które mogłyby doprowadzić do problemu sercowego. Z drugiej strony niektórzy twierdzą, że śmierć Kieślowskiego była rzeczywiście nieoczekiwana i że nie wykazywał wyraźnych oznak nadchodzącego złego stanu zdrowia.
Dla wielu osób, które dobrze go znały, pomysł, że jego śmierć mogła być przewidziana przez niego samego, wydaje się mało prawdopodobny, ponieważ nadal miał wiele do zaoferowania kinu. Jego praca była na topie, a on sam wydawał się być w pełnej formie twórczej. Prawda jest taka, że mimo całej spekulacji i tajemnicy wokół jego zdrowia i ostatnich dni życia, możliwe jest, że Kieślowski odszedł nagle, bez wyraźnych sygnałów, że jego koniec jest bliski. Niemniej jednak tajemnica jego śmierci i poczucie, że coś pozostało nierozwiązane, coś, co nie zostało powiedziane, wciąż unoszą się w powietrzu. Jego śmierć pozostawiła pustkę w kinie i nieustannie zadawane pytanie, czy Kieślowski wiedział, że jego koniec jest bliższy niż się spodziewaliśmy? A może jego odejście było po prostu niespodziewanym ciosem, jak wiele innych tragedii, które życie przynosi bez uprzedzenia. Co jest pewne, to to, że jego dziedzictwo żyje, a tajemnica jego śmierci dodaje kolejne warstwy do zagadki jego życia i twórczości. Teraz, gdy znasz więcej tajemnic związanych ze śmiercią Krzysztofa Kieślowskiego, nie przegap kolejnych fascynujących historii, które dla ciebie odkryjemy. Zapisz się na kanał, aby śledzić więcej tajemnic i ciekawostek o wielkich postaciach historii i być na bieżąco ze wszystkim, co dla ciebie przygotowaliśmy. A jeśli wciąż jesteś ciekawy, koniecznie sprawdź sugerowany film, który znajduje się tu obok. Kolejna fascynująca historia. Nie przegap tego i pozwól się zaskoczyć wszystkim, co mamy do podzielenia się.